Wiemy, że swing budujemy etapami. Teraz ja przedstawię Wam program, z którego ja korzystam, jeśli chodzi o budowę swingu z moimi studentami, tak aby zmaksymalizować tutaj potencjał i w miarę w szybkim czasie osiągnąć rezultaty. Zapraszam. To może wydać się dość banalne, ale jeżeli budujemy swing etapami, powinniśmy na początku, zanim zaczniemy biegać, powinniśmy nauczyć się chodzić. Jednakże zanim zaczniemy chodzić, powinniśmy nauczyć się czołgać. Więc ja tutaj rozłożyłem to na trzy części, jak widzicie, i pierwszym elementem będziemy pracować nad krótkim swingiem. Czyli elementy, nad którymi zwracamy tam uwagę, to są typowo podstawy, czyli uchwyt kija, pozycja piłki, e, pozycja wyjściowa naszego ciała, odprowadzenie kija, czyli take away, ustawienie nadgarstków i przejście. I pod te, podczas tego przejścia zwracamy uwagę na elementy takie jak ciężar ciała, czy znajduje się już na nodze tej bliżej naszego celu, czy nasze ręce są wysunięte bardziej do przodu niż nasza głowa, przed, nasza głowa i nasza piłka. Na te elementy zwracamy uwagę podczas właśnie tego krótkiego swingu. Więc jak tutaj włożyć ten, te ćwiczenia w plan? Otóż wykonujemy siedem powtórzeń z rzędu tego samego ćwiczenia, czyli wykonujemy siedem swingów z akcentem na te wszystkie rzeczy. Nie wykonujemy tego swingu, dopóki nie mamy tutaj wszystkich elementów, o których omówiłem, nie mamy ich wykonanych prawidłowo, czyli pozycji wyjściowej, piłki i tak dalej. Wykonujemy siedem powtórzeń, tak aby te uderzenia ten, y, miały tutaj kompresję, odpowiedni kontakt kija z piłką, solidne uderzenie i żeby leciały w odpowiednim kierunku. Jeżeli występuje błąd, staramy się go zidentyfikować i poprawić, używając tutaj tak zwanego feedback sandwich, o czym opowiem w kolejnym filmie. Jeżeli mamy wykonane już siedem powtórzeń, takich, gdzie wszystko odbyło się prawidłowo, przechodzimy o krok dalej, czyli teraz będziemy wykonywać half swingi, czyli odprowadzamy kij do miejsca, gdzie przed, prawe przedramię jest równoległe do ziemi i tutaj nakładamy już nacisk na przeniesienie ciężaru ciała, czyli na inicjację tutaj downswingu, tak aby ręce opadły w dół i wszystkie rzeczy z krótkiego swingu. I tutaj również wykonujemy te ruchy siedem razy. Ten swing wykonujemy siedem razy z naciskiem właśnie na to, aby wszystko odbywało się prawidłowo.
A teraz bardzo ważny element jest taki, aby nie wykonywać tutaj bardzo mocnych uderzeń. Staramy się tutaj jeszcze na tym etapie identyfikować, czy występują jakieś błędy i również jeżeli znajdziemy jakiś błąd, możemy go wyeliminować, korzystając z feedback sandwich. Teraz, jeżeli mamy już tutaj siedem powtórzeń wykonanych prawidłowo tak jak chcemy, dodajemy tutaj troszeczkę życia, troszeczkę dynamizmu do tego swingu. Nadal zostajemy w half swingu, czyli prawe przedramię równoległe do podłoża. I teraz o co chodzi z tym? Tutaj wykonujemy dynamiczniejszy ruch, czyli pewniejsze przejście, pewniejszy swing, troszeczkę więcej życia w to wkładamy. Zwróćcie uwagę, troszeczkę pełniejszy follow-through. Wypuściłem już ten kij troszeczkę dalej. Nie zakończyłem go krótko tutaj w miejscu, tylko wypuściłem już te ręce troszeczkę dalej, dlatego że tu już było więcej energii, więcej momentu, z zachowaniem wszystkich rzeczy, które przepracowałem właśnie w poprzednich dwóch krokach. I ostatnim krokiem jest pełny swing. I tutaj również nie wykonujemy na razie tych swingów na pełnej energii. Na razie koncentrujemy się na pełnym przejściu tutaj do pozycji top, inicjacji, pełne przejście i już zakończamy tutaj ten swing pełnym follow through, w zależności od tego, jakie to follow through macie. I teraz również wykonujemy to ćwiczenie siedem razy. Po wykonaniu takiej serii, czyli to będzie siedem krótkich swingów, siedem swingów e, z pozycji, gdzie lewa, prawa ręka jest równoległa, siedem half swingów, siedem dynamicznych uderzeń, takich jak przed chwileczką zademonstrowałem, plus siedem pełnych swingów. W taki sposób trenujemy to na driving range. Ok? W tym momencie zmaksymalizujecie potencjał tego, że będziecie w lepszej pozycji podczas kontaktu kija z piłką, gdzie będziecie doprowadzać tego kija w dobre miejsce po to, żeby e, tutaj uderzyć solidnie i maksymalizujecie swój potencjał na lepsze odległości oraz na lepszy kierunek. Mam nadzieję, że wprowadzicie ten reżim treningowy również w swoi, do swoich treningów. Dajcie znać, jak te treningi Wam wychodzą i mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i rozsyłajcie te filmy do Waszych znajomych, tak aby jak największa liczba graczy mogła z nich skorzystać. I zapraszam do oglądania kolejnych filmów, bo tak jak mówiłem, w kolejnym filmie opowiem Wam, co to jest feedback sandwich i jak z niego korzystać podczas właśnie treningu golfowego. Zapraszam. Witam, Piotr Zygier, ZygaGolfAcademy. Witam w moim salonie w Świdnicy pod Wrocławiem, gdzie i Ty możesz nauczyć się bardziej powtarzalnego swingu, poprawić swoje błędy lub nauczyć się czegoś nowego. Jeśli jesteś zainteresowany, proszę o kontakt. Wszystkie dane będą podane w opisie tego filmu. Zapraszam.